Siema, witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj powiemy sobie o meczu Barcelony z Borussią Dortmund w rewanżu Ligi Mistrzów. No i cóż, mogę powiedzieć. Pierwsza przegrana w 25 roku. Ciężko tutaj powiedzieć w zasadzie dlaczego. Znaczy, można spekulować. Rozluźnienie, pewny wynik po pierwszym meczu, czyli 4-0. Mecz w zasadzie taki, wiecie, gdzie można było odrobinkę porotować, chociaż tutaj Hansi nie robił jakichś niesamowitych rzeczy. I po prostu ogromna motywacja Borussii Dortmund. To na pewno. No ale dobra. Zacznijmy od składu, później parę słów o całokształcie, kilka konkretów z meczu i poruszymy sobie inne kwestie, które też według mnie są dość istotne. Skład: Koundé, Araujo, Cubarsí, Martin. No i tutaj już mamy pierwsze, powiedzmy, rotacje półwymuszone oraz z własnej woli, czyli jedno to jest Araujo i przypuszczam, że jest to sprawa taktyczna pod względem takim, że <clears throat> Hansi Flick mógł się spodziewać zmasowanego ataku Borussii, więc wolał wystawić obrońcę, który jest typowo takim blokerem, przecinakiem, no takim obrońcą, który po prostu, wiecie, no wyjaśnia sytuacje defensywne, tak? Nie za bardzo ima się z grą do przodu, ale defensywnie raczej jest pewny. Chociaż w tym momencie miał jednego, znaczy w tym meczu miał jednego bubla, ale o tym powiemy później. No i Gerard Martin, no ale to już poruszałem w poprzednim filmie, czyli kwestia tego, że Balde jest kontuzjowany. No i mamy w tym momencie tylko do wyboru Martina lub <laughs> ewentualnie Forta, ale no wątpię, żeby Hansi Flick jakoś bardzo chciał na niego stawiać, chociaż no ja osobiście bym tak wolał, no ale to mówię, nie moja decyzja. Więc mamy Martina. No i w tym momencie tak naprawdę jedyną osobą, która tak realnie odpoczywa w środku, znaczy w linii defensywnej, to jest Inigo Martinez, który no, zasługuje na odpoczynek, bo jak wiadomo ma trochę problemów z kontuzjami, więc lepiej, żeby w takim meczu, który był dość pewny, w miarę oczywiście, sobie odpoczął. Dalej, pomoc. Frenkie de Jong oraz Gavi. No i tutaj po raz kolejny mamy rotację, czyli nie gra Pedri, który jest absolutnie kluczowym graczem i pokazał to w tym meczu wchodząc z ławki, ale to jest inna sprawa, więc Pedri odpoczywał, Frenkie de Jong zagrał sobie bliżej lewej strony w tym wypadku, Gavi bliżej prawej strony. <clears throat> Generalnie dotychczas było tak, że to Pedri był tym takim trochę wyżej grającym pomocnikiem, a de Jong, czy to Casado, czy Garcia zawsze byli troszeczkę powiedzmy niżej. A tutaj było w zasadzie bardziej na odwrót. Znaczy Gavi miał trochę więcej tej swobody, a de Jong bardziej się trzymał bliżej bloku defensywnego niż tam pomocników czy napastników, tak? Fermin, Yamal, Rafinha, Lewandowski, no tutaj nic, nie wiem, niespodziewanego, żadnych zaskoczeń nie ma. Dobrze, więc Mamy taki skład, no i jak widzicie, pierwszy raz w sumie pokusiłem się o zrobienie czegoś takiego jak powiedzmy plusy i minusy, bo zwykle po większości meczów to są plusy. A tutaj po raz pierwszy się przydarzyło tak, że Barcelona po pierwsze przegrała, sorki za to, bo pies się bawi. Barcelona przegrała, no i jest co wymieniać, no więc lecimy. Koundé i Araujo pozostawię na razie bez niczego, znaczy Araujo potem poruszę, Koundé po prostu zostawiam. Cubarsi bardzo mi się podobał, bo generalnie pod pressingiem Borussii Dortmund i to pod naprawdę zmasowanym pressingiem Borussii Dortmund w wielu momentach tego meczu, on wychodził z bardzo fajnymi, długimi podaniami, takimi uwalniającymi linię defensywną, bo wiecie, normalnie jak jest pressing, to większość drużyn stara się, no nie wiem, zawrzeć te tak zwane trójkąty na zasadzie Martin, Cubarsi, przykładowo De Jong, schodzą się do jednej strefy boiska, gdzie są presowani i między sobą wymieniają piłkę, po czym któryś z nich oddaje piłkę gdzieś tam dalej, tak? I wtedy da się uwolnić z pressingu, trzeba do tego dużo umiejętności, dużo dokładności, no ale te największe drużyny na świecie, nazwijmy to, mają te umiejętności i potrafią z tego wyjść. A tutaj było wiele sytuacji, w których zamiast właśnie ustawiać się w takie trójkąty i próbować tych przeciwników wyrolować podaniami szybkimi, którzy presują, to Cubarsi pokusił się na przykład o jakieś zagrania takie typu hop, dalekie do Rafinhi, że wiecie, nie do najbliższego swojego zawodnika, tylko jakieś takie dalsze, tak? I to jest bardzo fajne. Bardzo fajne, no widać, że gość jest naprawdę inteligentnym obrońcą i jak ma 18 lat i jest tak inteligentny i tak dobrze już broni, to ja nie wiem, co to będzie za defensor, jak będzie miał, nie wiem, 22, 3 lata. Nieważne, lecimy dalej. Gavi i De Jong, no to tutaj mamy dwa totalnie spolaryzowane ze sobą pojęcia pomocnika i tego, jak gra pomocnik. No to otóż tak, Gavi miał tą większą swobodę i to jest to, co też mówiłem w którymś z moich poprzednich filmów, że Gavi najlepiej czułby się właśnie na pozycji Pedriego, gdzie miałby swobodę, że może coś pograć defensywnie, może zajechać daleko do przodu, ale to generalnie on jest tą osobą, która najwięcej musi myśleć nad tempem gry, nad rozłożeniem sił, czy zagrać teraz przez prawą stronę, czy przez lewą, czy może coś spróbować przez środek, czy się podłączyć do akcji, czy lepiej może zaczekać. Fajnie. I tutaj Gavi się pokazywał naprawdę super. 59 minut naprawdę dobrej gry w jego wykonaniu. Za to De Jong to był klasyczny De Jong za czasów Xaviego, Koemana, czy też innych wcześniejszych trenerów, który po prostu no, jest na tym boisku i w zasadzie to holuje tą piłkę niepotrzebnie, przetrzymuje ją, podejmuje ogromne ryzyko tym samym, że piłka zostanie mu odebrana i wyjdzie jakaś kontra i w tym meczu chyba były ze trzy sytuacje, o ile dobrze pamiętam, w których on tak długo ciągnął tą piłkę, że po prostu ktoś mu ją odebrał i wychodziła kontra. No i czy ta kontra wychodziła na plus Borussii, no to już jest inna kwestia, ale mimo wszystko ogromne, ogromne ryzyko podejmował i to był naprawdę jego beznadziejny mecz, a zagrał 90 minut, ale w pewnym momencie Hansi Flick zrobił coś fajnego, do czego też zaraz przejdę. Fermin, Rafinha, nic nie mówię, Yamal mało aktywny, nie wchodził w dryblingi, to nie był ten Yamal, którego znamy i kochamy.
No po prostu słaby mecz. To też Hansi Flick postanowił go zdjąć, gdzie zwykle raczej tego absolutnie nie robi. I Lewandowski, tutaj może to kogoś zdziwić, ale ja uważam, że Lewandowski zagrał fajny mecz, bo okej, nic nie zrobił takiego typu gol asysta, ale często wracał się i dawał podania, bo on to ma. Na przykład, wiecie, coś na zasadzie, powiedzmy, jest akcja w tej strefie boiska i Koundé podaje piłkę taką tutaj do tego przedniego bloku i jest Lewandowski, który zszedł głębiej. I ten Lewandowski jednym dotknięciem piłki, jednym takim dziubnięciem, podbiciem wymija całą linię obrony, która już tam gdzieś próbuje go blokować, podchodzić do niego. I w tym momencie przykładowo taki Yamal, jeśli już mówimy o prawej stronie, rusza sprzed bloku defensywnego przeciwników. W momencie, gdy Lewandowski daje podanie, on wychodzi, czyli nie ma spalonego i rusza na sytuację w zasadzie, nie wiem, coś w stylu sam na sam. Zostaw. Na, wiecie, taką sytuację w stylu sam na sam. Więc naprawdę, naprawdę Lewandowski mi się podobał. W tym meczu zrobił ze dwie takie okazje. A poza tym bardzo dużo walczył z obrońcami drużyny przeciwnej, gdzie czasami, jeśli ci przeciwnicy są naprawdę mocni, to po prostu miażdżą lewego i nie ma go w grze, absolutnie. A tutaj akurat Lewandowski wykonał dużo fajnej, ciężkiej pracy. Dobra, przejdźmy do konkretów. Ale nie, dobra, jeszcze inaczej. Całościowo, najpierw ogólniki. Cała gra wyglądała naprawdę słabo, bo Barcelona nie wiedziała, co ma robić. Tak, miałem takie wrażenie, że oni próbowali coś grać tego swojego futbolu i czasami te akcje wychodziły w ich stylu, ale w pewnym momencie było coś na zasadzie, nie wiem, niedokładne podanie, złe wykończenie, jakaś głupia decyzja na zasadzie mogę podać koledze, który jest lepiej ustawiony, ale spróbuję sam, typu, no wiecie, Yamal, Rafinha, Lewy, często tak mają Ferminowi się to zdarza. No niestety trochę za dużo tych indywidualności tutaj próbuje wchodzić, a za mało było w tym meczu przynajmniej takiej drużynowej gry. Więc niestety odbiło się to tym, że nie było żadnego gola ze strony Barcelony przez bardzo długi czas. A już w 11 minucie, i teraz zróbmy konkrety, Wojtek Szczęsny wjechał w nogi zawodnikowi Borussii Dortmund, o ile dobrze kojarzę, to był Bensebaini chyba? Nie jestem pewny, ale to nie ma znaczenia. Wjechał po prostu mu w nogi, to znaczy no tamten zawodnik też zrobił coś takiego, że jakby dziubnął piłkę obok siebie, a Wojtek Szczęsny, który chciał zblokować jego zamiary, po prostu w niego wjechał. <laughs> No znokautował go trochę, no i cóż, no ja nie wiem jak to oceniać. No Wojtek Szczęsny nie do końca ma to wyczucie w polu karnym i wydaje mi się, że lepiej już, żeby w takich skrajnych sytuacjach jak ta stał na tej linii swojej jako bramkarz I liczył na to, że po prostu jest naprawdę doświadczony i będzie w stanie wybronić jakiś taki nawet i trudny strzał. No ale to już jest jego kwestia, no jakby cała filozofia gry Barcelony zmusza go do tego, żeby on podejmował ryzyko i grał jakby wysoko, wiecie, no ryzykował, tak, wybijał piłkę, asekurował obrońców, więc no cóż, tutaj trafił się taki wypadek przy pracy. Trudno. Dalej. A, no i pierwsza połowa w zasadzie zakończyła się wynikiem 1-0 i na tym moglibyśmy zakończyć. Barcelony w tej połowie nie było w zasadzie. Tak w tym takim sposobie pozytywnym, no bo ogólnie to grali, no ale to drużyna Dortmundu była totalnie tą drużyną, która przeważała i tworzyła wszystkie sensowne akcje. Dalej, 49 minuta, Guirassy właśnie chyba po podaniu Bensebainiego strzela gola, no i jest 2-0. No i w tym momencie no Borussia się odpaliła, bo jeszcze na samym początku, od tej do 49 minuty, czyli przez 4 minuty drugiej połowy, Barcelona już zaczęła organizacyjnie trochę lepiej wyglądać, no a potem znowu strzał od Dortmundu. I w tym momencie totalnie Dortmund zaczął znowu presować, bo zauważyli, że jest szansa. No i jeszcze dwa gole można wcisnąć i liczyć na dogrywkę albo w ogóle zamknąć mecz wcześniej. Dalej. Mieliśmy gola samobójczego, właśnie Bensebainiego swoją drogą. Po mocnym wstrzeleniu piłki Fermina w pole karne, prawą stroną, tam do tej sytuacji szedł Lewandowski, żeby po prostu dołożyć nogę i strzelić gola, ale uprzedził go Bensebaini, który perfekcyjnie wykończył to podanie. Naprawdę asysta Fermina niesamowita, gol Bensebainiego jeszcze lepszy, ale nie chcemy go w naszej drużynie. <laughs> Dobra, to śmiechy, śmiechy. 54 minuta, wynik 2-1 dla Borussii Dortmund. No i w tym momencie Hansi Flick postanowił, że trzeba zrobić zmianę bardzo mądrą, czyli Pedri, który wszedł za Gaviego. No i tutaj na logikę, no dobrze by było zdjąć De Jonga, tak? Oczywista to jest sprawa, no bo De Jong grał gówno. No ale cóż, zdjął Gaviego i wydaje mi się, że jest to kwestia typowo wytrzymałościówki. Jakby Gavi nie grywa całych meczy, on jest zawsze zmieniany. Naprawdę nie pamiętam, kiedy on ostatni raz zagrał tak cały mecz 90 minut. No a De Jong na spokojnie ci wytrzyma cały mecz, więc prosta sprawa. Wszedł Pedri, z De Jongiem się wymienili tymi pozycjami, częściowo w sumie, no ale Pedri dał ogromną ilość spokoju w pomocy, w rozegraniu piłki. W tym momencie Barcelona uporządkowała swoją grę i uspokoiła cały mecz. Do czasu, rzecz jasna, bo później mieliśmy jeszcze dwie zmiany, czyli wszedł Eric Garcia oraz Ferran Torres. No i dwie zmiany spoko. Znaczy no, Fermin zszedł ze względów zmęczeniowych typowo, tak samo jak Gavi, a Yamal zszedł, no myślę, że typowo przez to, że grał totalny piach, więc nie ma sensu go trzymać, niech odpocznie i będzie gotowy na ligę. I tym samym Rafinha przeszedł na prawe skrzydło, Ferran na lewe fałszywe, czyli klasycznie, a Eric Garcia zszedł niżej i w linii cofniętej grał razem z Pedrim, to co już było wiele razy, a Frenkie de Jong wszedł na ofensywnego pomocnika i to jest też fajna rzecz taktyczna, którą wykonuje Hansi Flick i która już została w tym sezonie powiedzmy przećwiczona, przetestowana, czyli Frenkie de Jong na ofensywnym pomocniku, gdzie Coś fajnego do przodu może dać, a nie ma takiej ogromnej odpowiedzialności z tyłu, więc tak jak Frenkie de Jong w tym meczu był bardzo ryzykowny, bardzo elektryczny i niepewny swoich zagrań, swoich po prostu decyzji na boisku, no to przesunięcie go wyżej minimalizuje ryzyko tego, że on w jakiś głupi sposób straci piłkę, czy po prostu, wiecie, no ktoś tam, nie wiem, no zjedzie go po prostu łatwo bez masełka, tak? Za to mamy wtedy z tyłu Pedriego i Garcia, no czyli Garcia typowy defensywny pomocnik, łamany przez środkowego obrońcę oraz Pedri, czyli zawodnik, który świetnie odbiera piłki. Dobra, mamy 13 minut filmu, trzeba się sprężyć, bo mam jeszcze kilka tematów, a nie chcę, żeby ten film trwał pół godziny. 76 minuta, Guirassy strzela po podaniu od Araujo, bardzo niefortunnym podaniu, w zasadzie to wybiciu piłki niefortunnym i widziałem wylew komentarzy na Facebooku: Boże, Araujo do sprzedania, dramat, masakra, dobrze, że za niego można jeszcze zarobić coś. Kurna, ludzie, opanujcie się. Był natłok na bramkę Barcelony, szło dośrodkowanie, to są nerwy, tam ludzie po prostu jak stoją, to muszą mieć oczy dookoła głowy, żeby spróbować jakkolwiek interweniować. To jest obrońca, który tyle razy ratował dupsko Barcelonie, może niekoniecznie w tym meczu, ale w wielu meczach, w których to Barcelona była w defensywie, on ratował dupsko i to w samym tym sezonie, nie wspominając o poprzednich latach, że w tym momencie, gdy piłka była dośrodkowana, a on postanowił ją wybić, zrobić ślizg, interwencja taka, no, nie, no może nie heroiczna, no ale no taka naturalna interwencja obrońcy, tak, żeby przeciąć podanie, które mogłoby na przykład dojść do jakiegoś zawodnika wbiegającego, który by załadował bramę po prostu pod poprzeczkę. To on wybił tą piłkę, przeciął ją, a tylko i wyłącznie, no nieszczęśliwy traf sprawił, że akurat Guirassy tam stał i postanowił pierdyknąć z armaty strzał nie do obrony, tak? Ale no wylew na Araujo w tym momencie, że Boże, dramat, dramat, jak on mógł tak wybić, no to jest dla mnie żenada po prostu. Dobra, idziemy dalej. No w sumie to tyle. Znaczy, no wszedł jeszcze Dani Olmo za Lewandowskiego, czyli tym samym Ferran wszedł na napastnika, a Dani Olmo sobie pograł chwilę na lewym skrzydle. No i to tyle. Borussia próbowała jeszcze atakować, Barcelonie się udało wszystko wybronić, nawet końcówka meczu była taka w miarę spokojna w wykonaniu ich, więc fajnie. Dobra, co istotne, awansujemy do półfinału, a w półfinale zmierzymy się z Interem lub Bayernem. No i w tym momencie chciałbym się więcej rozpowiedzieć na temat tego, która drużyna będzie lepsza, a która gorsza, ale wydaje mi się, że zostawię sobie ten temat jednak na odcinek jakiś następny po meczu ligowym, żeby już wiedzieć, kto będzie grał. Osobiście wolałbym Bayern na ten moment, ale później będziemy o tym rozmawiać trochę szerzej. I jeszcze jedną sytuację chciałbym poruszyć, czyli zawieszenie Kyliana Mbappé na jeden mecz, drodzy Państwo. Gościu sfaulował zawodnika Alaves.
W brutalny sposób. Prawda jest taka, bo widziałem już wiele takich sytuacji, gdzie się nogi łamały na boisku po takich faulach. Prawda jest taka, że zawodnika Alaves przed złamaniem piszczela uratowało tylko i wyłącznie to, że on nie miał jakby nogi przytwierdzonej do ziemi, bo jakby miał te korki wbite w ziemię, noga by była przytwierdzona, usztywniona do ziemi. I w tym momencie Mbappé by mu wjechał w taki sposób, jak to zrobił, to gość miałby po prostu złamaną nogę i kto wie, czy nawet nie koniec kariery. A sędzia jakby podjął dobrą decyzję, oczywiście czerwona kartka, ale z jakiej dupy potem w protokole zostało wpisane to, że jest to tam jakieś przewinienie z tych takich delikatniejszych, które się kwalifikuje od jednego chyba do dwóch meczy zawieszenia. Po czym jeśli już robimy taką debilną decyzję, że faul na złamanie nogi klasyfikujemy na tylko 2 mecze zawieszenia, to jeszcze potem uznajemy, że będzie tylko jeden. Ludzie, przecież to jest niepojęte. Jeśli ktoś tutaj będzie z Madrytu, wiem, że mamy tutaj jednego oglądającego z Madrytu, który pewnie dojdzie do tego momentu, mam nadzieję, może się wymienimy jakimiś opiniami w komentarzach. No to powiedzcie mi, jak to jest, że taki faul jest uznawany na jeden mecz zawieszenia? No to jest dla mnie chore. Jeden mecz zawieszenia to piłkarze mają za dwie żółte kartki, za jakieś dwa po prostu trochę niefajniejsze faule. Ale złamanie prawej nogi przeciwnikowi, jeden mecz, ludzie, no szanujmy się, no to jest coś chorego, podejrzanego. No ja tu nie będę snuł spekulacji, bo nie po to ten kanał jest, żeby się tutaj wyżywać na sędziach i spekulować, za kim kto jest tutaj, jakie kto ma układy, bo to jest dla mnie no też takie męczące i niepotrzebne, no ale szanujmy się, no to jest dramat, po prostu dramat. W drugą stronę za to, gdy był faul na Viniciusie, uważam, że kara również powinna być duża. Nie wiem, tak tutaj już mówię dla typowo osób z Madrytu, którzy by mnie oglądali. Nie wiem, jaką karę dostał tamten zawodnik. Jeśli dostał tak samo jeden mecz, no to sprawiedliwie. Debilnie, ale sprawiedliwie. Ale uważam, że tak czy inaczej obaj ci zawodnicy, Mbappé i tamten zawodnik Alaves, powinni dostać zawieszenia na co najmniej kilka meczy, bo oba faule były brutalne, ciężkie i mogły się skończyć poważną kontuzją przeciwnika. Dziękuję, dobranoc. Dobra, widzimy się po meczu z Celtą Vigo, bo teraz mamy kalendarz trochę, może nie luźniejszy, ale no mniej taki napięty bardzo. Celta Vigo, 7. miejsce w tabeli, potem Mallorca, 8. miejsce w tabeli i później finał Pucharu Króla z Realem Madryt. Dobra, widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!